Iwona Zuzel, kierownik drużyny Enea Energetyk Poznań, pierwsza liga.
Bardzo mi miło, witam wszystkich.
Czym się zajmuje kierownik drużyny?
Wszystkim tak naprawdę. Jest to wielofunkcyjne zadanie. Trzeba przygotować mecze, trzeba zadbać o potrzeby zawodniczek, trzeba odciążyć przede wszystkim trenera od takich organizacyjnych rzeczy. No i od tego jestem i myślę, że się w tym spełniam i jakoś daję radę. No.
Co to znaczy odciążyć zawodniczki?
Głównie takie rzeczy typu organizacyjne, żeby się nie przejmowały tym na przykład, co trzeba, co zjedzą przed meczem, gdzie jakieś faktury zanieść, jakieś po prostu problemy na przykład, nie wiem, z mieszkaniem, coś się dzieje z mieszkaniem, no to telefon szybko, żeby, no po prostu takie sprawy dnia codziennego, które zaprzątają głowę i żeby niepotrzebnie po prostu gdzieś tam w myślach były w trakcie treningu.
Też informowanie o meczach.
Informowanie o meczach, myślę, że niekoniecznie jest to jakby kwestia kierownika, ale ja tutaj swoją funkcję właśnie w klubie zaczynałam jako menadżer od spraw marketingu i tutaj jakby od tego się zaczęło i przejęłam te kierownicze właśnie stanowisko, więc to trzeba rozdzielić te dwie funkcje.
Odkąd pojawił się menadżer do spraw marketingu, to bardzo fajnie wygląda, ponieważ wszystkie media, przynajmniej my, dostajemy zawsze informację przedmeczową, informację pomeczową. Czy to ty jesteś organizatorką tego wszystkiego?
Tak? <laughs> Tak. Jakby ja tutaj zostałam gdzieś... Początki były ciężkie, bo ja do końca też nie wiedziałam właśnie, jak tutaj rozmawiać z wami, jak rozmawiać z mediami, co wy potrzebujecie, ale tak właśnie powolutku chyba się już z każdym dotarłam i wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś na dobrej relacji właśnie, że wiem, co potrzebujecie od nas, jakie informacje o meczach czy pomeczowych i dla mnie to nie jest w ogóle żaden kłopot, wręcz sprawia mi to przyjemność, że wiem, że wy chcecie napisać o nas i ja mogę do was wysłać jakiś artykuł i po prostu to jest taka fajna współpraca.
A skąd pomysł, żeby się zaangażować w taką właśnie funkcję, właśnie w energetyku? Skąd pomysł na taką pracę?
To się jeszcze zaczęło, jak byłam zawodniczką Energetyka. Wtedy powstał taki amatorski profil na Facebooku Energetyk Girls, którego ja założyłam jeszcze z moją przyjaciółką Olą Pasznik, która może to zobaczy. <laughs> I gdzieś poczułam takiego bakcyla do prowadzenia po prostu mediów, gdzieś do pisania, takie PR-owe sprawy, gdzieś się po prostu dobrze w tym poczułam. No i w którymś momencie po prostu przyszedł taki moment, że zrezygnowałam już z gry w siatkówkę. A że Poznań to jest miasto, w którym dużo się czuję, pomimo że stąd nie pochodzę, zadzwoniłam po prostu pewnego razu do prezesa i zaproponowałam, że mogłabym po prostu objąć takie stanowisko, żeby znowu tutaj odciążyć prezesa, bo tutaj prezes jakby wcześniej przejmował takie funkcje i dużo tutaj rzeczy brakowało ze względu na inne obowiązki prezesa. No a ze względu na to, że wcześniej się dobrze znaliśmy, no to prezes zaufał mi i tak to jestem.
Rozumiem, że to jest dodatkowe zajęcie. Co na co dzień robisz?
Na co dzień jeszcze studiuję i jeszcze mam drugą pracę w agencji interaktywnej, więc tutaj trochę jest tych obowiązków, ale nie wiem, czy już wspomniałam wcześniej, jakby ze względu na to, że byłam zawodniczką, wiem po prostu, co jest potrzebne drużynie, co tak samo medium już też wiem, co jest potrzebne, więc im dłużej tutaj jestem, tym bardziej sprawniej to idzie, ale czasem są szalone dni.
My jesteśmy bardzo zadowoleni i jako Wielkopolska Siatkówka, a także jako sędziowie zawsze informowani na czas, więc gratuluję i co, trzymam kciuki.
Jest mi bardzo miło coś takiego usłyszeć. To jest taka wisienka po prostu całej mojej pracy, bo bardzo się cieszę, doceniam naprawdę te miłe słowa i mam nadzieję, że długo będziemy razem współpracować i ta współpraca będzie szła w górę.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.